Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej nowemu projektowi sportowemu naszego klubu. Legia Warszawa lubi Państwa zaskakiwać nowymi pomysłami, a biorąc pod uwagę ostatnie zainteresowanie wyczynami Marcina Gortata, mam nadzieję, że będziecie Państwo bardzo mile zaskoczeni. Ale o wszystkich szczegółach opowiedzą już nasi goście. Legenda koszykarskiej Legii, kiedyś zawodnik, później m.in. trener i prezes, pan Robert Habelski. Prezes i współwłaściciel Legii Warszawa, pan Bogusław Leśnodorski. I kolejny z pomysłodawców tego projektu, prezes zarządu Grupy Weryńskiej S.A., pan Jarosław Jankowski. O wszystkich szczegółach opowiedzą już nasi goście. Bardzo proszę, panie prezesie.
To dzień dobry Państwu, ja zacznę. Chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę, że w tym gronie tutaj siedzimy i że ten projekt związany z tym, żeby Legia była potęgą nie tylko piłkarską, ale w innych sportach drużynowych jest powiedzmy coraz bliższy do zrealizowania i udało się zrobić kolejny krok i kolejnym powiedzmy etapem jest teraz gra w pierwszej lidze, a później mamy nadzieję jeszcze wyżej. I wymogi powiedzmy zarówno organizacyjne, jak i prawne spowodowały, że trzeba było trochę przeformatować powiedzmy całą organizację sekcji koszykówki. I może to i dobrze, no bo zaczyna się, w tej chwili wchodzimy powiedzmy w taki okres, gdzie już to jest poważna, poważna sytuacja i poważne, poważne wyzwania, nie tylko sportowe, ale również organizacyjne. I w związku z tym wczoraj udało nam się założyć sportową spółkę akcyjną. Tutaj teraz panowie powiedzą więcej, w której Legia Warszawa objęła 33% udziałów akcji. Spółka, mam nadzieję, że będzie tym tworem, który po prostu w najbliższych latach będzie decydował o tym, że ta koszykówka zarówno w Warszawie, jak i tutaj w Polsce będzie na coraz wyższym poziomie. I ze swojej strony mogę powiedzieć, że my będziemy dokładali wszelkich starań, aby pomóc i żeby ta drużyna była coraz lepsza i miała coraz lepsze warunki do tego, żeby osiągać możliwie i rozwój, i jak możliwie najlepsze wyniki. I chciałem podziękować tym osobom, które tu siedzą, jak również na sali, bo uważam, że te ostatnie lata, i które doprowadziły nas dzisiaj do tego miejsca, to jest bardzo duży sukces i bardzo ciężka praca. I wszyscy, którzy w ten projekt byli zaangażowani, trzeba pamiętać, że to była praca społeczna i to nie jest tak, że było łatwo i że wszystko było podane. No to należy im się bardzo duży szacunek i mam nadzieję, że dalej będą z drużyną i dalej będą pomagały, aby aby to wszystko szło do przodu i szczególne tutaj też podziękowania i dowody uznania dla Jarka, który zdecydował się, aby jakiś czas temu, aby firma przez niego prowadzona, Waryński, była sponsorem. I mogę powiedzieć tylko, że to są trudne decyzje bardzo, kiedy się zaczyna od samego dna i jest do dzisiaj i mam nadzieję, że będzie dalej. No i tyle. Przekażę może panu prezesowi mikrofon.
Dzień dobry. No cóż, ja jako ten wieloletni legionista dzisiaj niezmiernie się cieszę, że mamy okazję tu wszyscy, prawda, obecni, dzięki właśnie prezesowi Leśniodorskiemu, prezesowi Jankowskiemu z grupy Waryńskiej, prawda, powołać coś nowego, co pozwoli nam w najbliższych latach, mam nadzieję, ten słynny baner, który mamy na hali, odrodzić naszą potęgę. My tutaj, tak jak prezes wspomniał, w gronie kilku osób 4 lata temu postanowiliśmy, że coś nowego zrobimy, żeby tą Legię odbudować. No i tak małymi kroczkami, krok po kroku, prawda, zmierzamy do tego celu. Na pewno będzie to bardzo ciężka praca, bo przed nami w tej chwili naprawdę dużo pracy, dużo, że tak powiem, problemów, z którymi będziemy mieli na pewno na co dzień do czynienia. Ale ja jestem święcie przekonany, że skoro grupa ludzi, która w to jest w tej chwili zaangażowana, na pewno nam w tym wszystkim pomoże i też ku chwale Legii będziemy, że tak powiem, starali się dalej promować na rynku na razie polskiej koszykówki, może w przyszłości europejskiej. Może kilka słów bym prosił prezesa Jankowskiego, który tak naprawdę...
Ja zaraz nim przekażę mikrofon, to ja tylko dodam, że w Warszawie, jak i na Mazowszu jest bardzo wielu zdolnych chłopaków, którzy w ostatnich latach nie mieli gdzie grać w tą koszykówkę na wysokim poziomie i mam nadzieję, że oni teraz będą wracać, jak również się szkolić i rozwijać tutaj i będziemy tylko lepsi.
Szanowni Państwo, ja powiem w ten sposób. Myśmy 3 lata temu rozpoczęli współpracę z koszykarską Legią. Mieliśmy wizję, którą dzisiaj mi się wydaje, że bardzo fajnie zrealizowaliśmy. Dzisiaj stawiamy krok milowy, powstała spółka akcyjna. To już jest pełen profesjonalizm w moim odczuciu. Wcześniej to był tak naprawdę zapał wielu ludzi, którzy dzisiaj są obecni na tej sali. Jakaś pomoc naszej firmy, później przychodziły następne firmy, to się tak fajnie dzisiaj skleiło w sukces sportowy i też organizacyjny. Ja ze swojej strony chciałem na pewno bardzo podziękować tym wszystkim ludziom, którzy byli zaangażowani w ten projekt, także podziękować prezesowi Leśnodorskiemu, panu Dariuszowi Mioduskiemu, który jest obecny tutaj na sali, bo jest to decyzja właścicieli Legii o przystąpieniu do tego projektu.
Myślę, że firma Waryński zarówno jak Legia traktuje ten projekt jako pewną odpowiedzialność społeczną za sport, za koszykówkę w Warszawie. Chcemy się rozwijać także jako firma, jako przedsiębiorstwo, zarabiać pieniądze, ale także mieć swój udział w tym, co się dzieje w naszej lokalnej warszawskiej społeczności. I właśnie Legia Warszawa dla nas jest i dla mnie osobiście takim projektem. Mnie bardzo cieszy, bo z prezesem Leśnodorskim wielokrotnie na ten temat rozmawiamy, że tutaj patrzenie jest zupełnie w tą samą stronę. My też wierzymy, że forma spółki akcyjnej będzie taką silną podwaliną organizacyjną i także taki alians z Legią da nam korzyści marketingowe, ułatwi rozmowy ze sponsorami, których dalej potrzebujemy, bo dzisiaj to chcieliśmy też jasno powiedzieć, że to jest tylko początek naszej współpracy, ona nie ma polegać na dokapitalizowaniu Legii przez Legii Koszykarskiej, przez Legię, tylko tych sponsorów dalej musimy szukać po prostu na rynku. Z naszej strony oczywiście firma Waryński zamierza kontynuować współpracę z sekcją koszykówki. Dzisiaj to jest spółka o nazwie Legia Warszawa, sekcja koszykówki. Ja chciałem tylko jeszcze powiedzieć z takich rzeczy formalnych, że prezesem oczywiście spółki jest pan Robert Habelski, że w skład spółki do zarządu wejdzie też także wszedł pan Sławomir Piętka, który jest wiceprezesem Stowarzyszenia Zieloni Kanonierzy, który dotychczas prowadził sekcję koszykówki, i pan Łukasz Kuchta z Legii Warszawa S.A., który będzie odpowiadał w niej za finanse. Ważna jest informacja też taka, że pan Bogusław Leśnodorski będzie przewodniczącym Rady Nadzorczej spółki. Członkami Rady Nadzorczej będzie także pan Robert Błaszczak, bardzo znany warszawski notariusz, i pan Krzysztof Laskowski, bardzo znany warszawski radca prawny. To tyle z mojej strony.
Jeżeli nasi goście nie wyczerpali jeszcze tematu, bardzo prosimy o zadawanie pytań. Chyba temat został wyczerpany. Proszę.
Czy Legia będzie ułatwiać koszykarzom w jakiś sposób trenowanie na obiektach tutaj przy Łazienkowskiej, bo do tej pory grali na Bemowie?
To ja tak może odpowiem nie wprost, więc udział miasta w tym projekcie również jest bardzo ważny i mam takie wrażenie, że przedstawiciele miasta są świadomi tego, że żeby sport drużynowy w Polsce zaistniał, to wymaga współpracy wielu organów. Te rozmowy wyglądają bardzo dobrze i wydaje mi się, że na ten moment wszystko wskazuje na to, że ta drużyna będzie rozgrywała mecze na Torwarze.
Marcin Szymczyk, Legia. Panie prezesie, a pytanko, czy są już jakieś takie wstępne plany, zarysy do tego, żeby koszykarska Legia miała nowy swój własny dom? No bo teraz po jakichś tam pewnych przeróbkach da się tą halę przystosować do wymogów pierwszej ligi, no ale co dalej? Co będzie, gdy będzie awans do Tauron Basket Ligi?
To jeszcze raz, no, Warszawa jest na ten moment jedyną stolicą, która nie ma poważnej hali sportowej i przed tym tematem nie uciekniemy, więc prędzej czy później on wróci. A wydaje mi się, że dla miasta fakt, że pojawiają się coraz nowe drużyny, które chcą grać na wysokim poziomie, również w takiej decyzji może pomóc no, w przyszłości, ale trzeba powiedzieć sobie wprost, no, my tego na siebie nie weźmiemy, to znaczy nas nie stać na to, żeby taki obiekt wybudować.
Ja się chciałem spytać o cele sportowe na <clears throat> nadchodzący sezon. Czy to jest tak, że wy już będziecie atakować Tauron Basket Ligę, czy na razie ten sezon w pierwszej lidze to na spokojnie?
Na pewno będziemy starali się w tym roku spokojnie grać, bez jakiegoś napinania się na awans. Chcemy po prostu zobaczyć, jak życie pozwoli nam funkcjonować. Założeniem takim, jakim sobie powiedzmy zrobiliśmy, jest awans do play-offu, no i później wiadomo, walka o awans do samego końca. Natomiast generalnie rzecz biorąc, no chcemy odrodzenie potęgi, prawda, 2016 znaleźć się w Ekstraklasie.
Łukasz Cegliński, Sport.pl. Nie wiem, czy dobrze pana prezesa Leśnodorskiego zrozumiałem. Powiedział pan, że celem jest gra na Torwarze, ale czy to w tym sezonie jest możliwe, czy po prostu będziecie mieli tą bazę na Bemowie i wyjątkowo zagracie kilka spotkań na Torwarze?
Znaczy ja powiedziałem, że wydaje się, że dzisiaj najlepszym miejscem jest jednak Torwar w Warszawie i będziemy starali się, aby tak było, a jak będzie, to się okaże. No bo innej hali po prostu nie ma, tak?
Bardzo Państwu dziękujemy za obecność. Nasi goście będą jeszcze przez chwilę do Państwa dyspozycji. Są również z nami nasi ligijni koszykarze, pan Bartłomiej Bojko, pan Damian Cechniak i pan Bartłomiej Ornoch. Dziękujemy bardzo.